Zabiorę Państwa na podziemny spływ sztolnią. Zjedziemy, rozpoczniemy ten spływ za chwileczkę, zjeżdżając 40 metrów pod ziemią, kolejką, pod ziemię, kolejką podwieszaną. Nazywam ją Diagonala. Tymczasem jesteśmy w budynku łaźni łańcuszkowej. To jest łaźnia, którą zbudowało zarząd kopalni Królowa Luiza dla górników. Proszę Państwa, wydarzenie to było, ponieważ to była pierwsza na świecie łaźnia, gdzie górnicy mogli się wykąpać w ciepłej wodzie po szychcie. Dlaczego łańcuszkowa? Dlatego, że górnicy mogli sobie tutaj na łańcuszkach podwiesić odzież po szychcie. A tymczasem my sobie już zjedziemy. Kolega Mariusz uruchomił już kolejkę. Bardzo proszę, jazda. Jesteśmy już 40 metrów pod ziemią. Zjechaliśmy kolejką podwieszaną. Takie kolejki stosowane są w kopalniach. Proszę Państwa, stropowe podwieszane. Jesteśmy pod wyrobiskami kopalni Królowa Luiza w sztolni głównej, kluczowej sztolni dziedzicznej. Czym się różni sztolnia od kopalni, bo to nie jest to samo. Kopalnia i sztolnia są powiązane, ale to nie są te same budowle i przedsiębiorstwa. Kopalnia wydobywa węgiel, a sztolnia, proszę Państwa, i tu może płynnie przejdę do historii. Te tereny w wyniku wygranych wojen śląskich przypadły Hohenzollernom. Fryderyk II Wielki, król Prus, chciał mieć z tych terenów konkretną korzyść. Rok 1790, proszę Państwa, tutaj zlecił poszukiwanie węgla. Dlaczego zlecił? Ponieważ ten węgiel występował. Już tutaj były przesłanki, że węgiel kamienny pod ziemią się znajduje, ponieważ chłopi wyorywali z ziemi czarny kamień i płynąca opodal tutaj rzeczka ma czarne dno, do dziś ma nazwę Czarniawka. I zaczęto w 1791 roku budować tą kopalnię, która jest nad nami, kopalnię Królowa Luiza.
Jak ona wyglądała? Kompletnie nie tak jak dzisiaj. To były, proszę Państwa, to był system kilkudziesięciu dziur w ziemi, takich, które wyglądały jak studnie albo bieda szyby. Dziura w ziemi, drabina w dół, nad tym kołowrót zbudowany, żeby wyciągać takim drewnianym cebrzykiem węgiel, ale wyciągać też wodę, bo jak my wykopiemy dół w ziemi, to się tam woda zbierze natychmiast. Im głębiej będziemy drążyć, tym więcej tej wody będzie napływało, bo ziemia po prostu w górotworze jest. I ta woda była problemem, który przeszkadzał w pracach górniczych, zalewał wyrobiska. No i przystąpiono, proszę Państwa, do prac, do drążenia tej sztolni, głównej, kluczowej sztolni dziedzicznej. 1799 rok, start prac, drążono ją przez 64 lata. Sztolnię drążyły trzy pokolenia górników. Największa hydrotechniczna budowla Europy. Budowla, która miała służyć temu, żeby odwadniać kopalnię. Jedną, tą kopalnię, która jest nad nami, czyli kopalnię Królowa Luiza, i odległą od nas na wschód, 14 km stąd, kopalnię Król Państwową, tu też kopalnię Król w Chorzowie. Znajdowała się ona tam, gdzie dzisiaj współcześnie jest Stadion Śląski. Zapraszam dalej. Tu mamy niewielką ekspozycję lamp górniczych chronologicznie od najstarszych kaganków, ciężkich, żeliwnych, z łojem zwierzęcym, poprzez lampki olejowe. I to taka ciekawostka, proszę Państwa, kiedy zaczęto już produkować blachę, blaszane takie lampki lżejsze niż te żeliwne kaganki z zamkniętą tutaj częścią, gdzie był olej, tutaj knot wystawał. Do takich lampek pobierano miarkę oleju w cechowni górnicy, jak się odprawiali na szychtę. Miarkę oleju w takiej ilości, żeby im starczyło na 12 godzin, bo tyle wynosiła taka dniówka pracy górnika. I ta miarka nazywała się szycht, bo to były pruskie kopalnie i stąd nazwa szychta górnicza. Kolejne, proszę Państwa, generacje lampek to są lampki karbidowe. Węglik wapnia skroplony wodą wydziela gaz, acetylen, bardzo palny, bardzo jasnym, palący się płomieniem i te karbidowe lampki przez wiele, wiele lat były stosowane. Następna generacja lampki benzynowe, aż do współczesnych, proszę Państwa, lamp wcześniej kwasowych, później akumulatorowych. Ta lampa górnicza współcześnie stosowana, montowana jest na hełmie górniczym. Ja nie zakładam, bo bym Państwu po oczach świeciła, a sztolnia była drążona, tak jak wspomniałam, 64 lata przy pomocy prostych, najprostszych ręcznych narzędzi górniczych. Narzędzia na dwóch takich paletach, po mojej prawej ręce i po mojej lewej ręce, wydają się być bardzo do siebie podobne, a dzieli je, proszę Państwa, 200 lat różnicy wieku. Te zostały wykopane w czasie rewitalizacji sztolni ze szlamu, z błota, wydobyte stare, proszę zobaczyć, jeszcze drewniane łopaty, kiedy jeszcze nie było Blachy i stali, a tamte bardzo podobne, proszę Państwa, z wieku XXI. Szczęść Boże, cześć.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Tutaj na tym zdjęciu widać, bo to jest dokładnie w tym miejscu zrobione zdjęcie, kiedy rozpoczynano rewitalizację, jak zaciągnięta mułem i szlamem była ta sztolnia. Taczek napełnionym błotem wywieziono stąd tyle, że gdyby je ustawić jedna za drugą, utworzyłyby drogę do Gdyni. Brał górnik, przykładał, co drugie uderzenie obracał ten taki rozpłaszczony koniec i przez 8 godzin półmetrowej głębokości otwór. Tyle to trwało. Potem ten otwór strzelniczy trzeba było, proszę Państwa, oczyścić z tych takich drobinek ostrych, skalnych, żeby nam się ten ładunek zawinięty w papier, ten proch nie rozsypał, nie przerwał. Jak oczyszczono taką gracką, to pakowano do środka ten bombon, zaklejano wylot taką kluską z gliny i ten taki czop gliniany, tą kluskę przebijano delikatnie kręcąc taką igłą po to, żeby zrobić rowek prowadzący nam słomkę natartą prochem do tego naszego bombona. Podpalał, krzyczał: poli się, hopy pitomy. Dla tych, co nie ze Śląska, proszę Państwa, to znaczyło: panowie, uciekamy. Zapalał, detonował. Zapaliło się, zdetonowało albo i nie. Czasem podchodził zobaczyć, co się stało, wtedy to wywaliło. No nie była to, proszę Państwa, bezpieczna praca. Chyba musimy uciekać. Takie żerdzie tłoków z pompy parowej wchodziły w głąb szybu. Wymyślono więc, że górnik może sobie tu na dole skoczyć. Zamontowano mu takie tu rzeczki i on sobie kicał tutaj jak taki króliczek, przeskakując pod tym, proszę Państwa, pod tą czarną czeluścią i mógł sobie tu na powierzchnię wesoło i sprawnie wyjechać. No ale ilu ich spadło, tego nikt nie liczył. Było czarno, było ślisko, było ciemno, nie było uchwytów. Dopiero potem zastosowano wynalazek, który nazwali Prusacy Fahrkunst, czyli sztuka jazdy. Zamontowano troszeczkę szersze tutaj podesty oraz uchwyty na ręce. Zasada była taka sama. On musiał, jak się zrównywały te podesty, przeskoczyć z jednego na drugi. Służb BHP wtedy nie było w kopalni.
Proszę Państwa, siadamy do łodzi.
Pokażę, jak będziemy wsiadać, jak najlepiej coś. Wszyscy patrzą. Trzymamy się. Raz, dwa, trzy.
Czekej sie.
Nic nie widzã! Nic nie widzã!
Jeszcze rŏz gwizdniesz, a już światła wiyncyj niy ujrzysz. Dzisiej mŏsz szczynście. Ja, bo skarbnika nerwować niy śmiysz. A, boch sie niy przedstawił. Jŏ je skarbnik, ale gŏdajōm mi tyż Skarbek. Dobry duch kopalni. Ale jak mie coś znerwuje, to wcale żech niy ma taki dobry. A znerwować to mie umie na przykład taki jedyn z drugim, co cygani. Abo co niy robi jak należy. Ja, abo jak brzidko gŏdajōm, abo gwiżdżōm, wtedy to umia dać takimu ślimokowi nauczka.
Jezderkusie, ja, tukej je wody. I tak ciymno, że żŏdnego niy wystrasza mojōm zielōnōm gymbōm. Ja, richtig fajnie. Ale dobra, dość tych głupot. Jŏ mōm ważnõ sprawa. Skarbek, skarbniczku, to jŏ je, Utopek.
Proszę Państwa, my przemierzyliśmy dystans od szybu Karnal z łaźni łańcuszkowej pod ziemią. Tutaj szliśmy, tu wsiedliśmy na łodzie i przepłynęliśmy. Jesteśmy tu w porcie Sztolnia. I teraz wsiądziemy do autobusu i wrócimy sobie autobusem do łaźni. Chodźmy, proszę.
Ta parowa maszyna wyciągowa, znajdująca się przed wami, jest jednym ze szczytowych osiągnięć technologicznych swojej epoki.
Jest to urządzenie w układzie bliźniaczym o mocy 2000 koni mechanicznych, wyprodukowane w 1915 roku w Eisenhütte Prinz Rudolf w niemieckim Dülmen. Maszyna jeszcze do 1990 roku obsługiwała szacht karnał o głębokości 503 metrów. Wyciąg, składający się z dwóch potężnych cylindrów, poruszany jest parą przegrzaną o temperaturze 300 stopni Celsjusza. Koło pędne o wadze 25 ton wyciągało urobek z prędkością do 14 metrów na sekundę oraz transportowało ludzi z szybkością do 10 metrów na sekundę. Dziś to prawdopodobnie najlepiej zachowana, wciąż pracująca pod parą, najstarsza tego typu maszyna na kontynencie europejskim. Stanowi jeden z najcenniejszych zabytków techniki przemysłowej w Europie.
Parowa maszyna wyciągowa napędzała tą linę, na której na końcu tych lin były podwieszone są szole albo klotki, które jeżdżą na dół. Jedna jedzie do góry, jedna na dół. I tymi szolami, klotkami górnicy zjeżdżają na dół albo wyjeżdżają do góry, albo ten urobek, który jest na dole urabiany, jest wyciągany do góry. No, a te całe koło pędne ma 25 ton i ruch tej liny jest spowodowany za pomocą tarcia. Tutaj okładzina, która jest ułożona, to koło pędne jest ułożone na te koło wykładziną, które powoduje tarcie na linę i ta lina się porusza. Jak tutaj ta maszyna była montowana w 1915 roku, to przywieźli ten zapasowy tłok, jakby się kiedyś był potrzebny. Do dnia dzisiejszego ten zapasowy tłok nie był potrzebny, on tam sobie tam leży i czeka. No chyba już nigdy nie będzie użyty. No.